Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie odpowiemy na pytanie, które nurtuje wielu miłośników zwierząt. Czy węże mają kości? Węże to fascynujące stworzenia, które od wieków budzą zarówno ciekawość, jak i lęk. Ich smukłe ciała i wężowaty kształt sprawiają, że wyróżniają się na tle innych zwierząt. Ale czy pod tą łuskowatą skórą kryje się szkielet? W tym filmie odkryjemy tajemnice anatomii węży i dowiemy się, czy posiadają one kości. Przyjrzymy się ich budowie szkieletu, a także omówimy, jak brak kończyn wpływa na ich ruch i sposób życia. Zapraszam do oglądania. Węże to fascynujące stworzenia, które od wieków budzą zarówno ciekawość, jak i strach. Jednym z pytań, które często pojawia się w kontekście tych gadów, jest to, czy mają one kości. Odpowiedź brzmi: tak, żmije mają kości. Szkielet żmii, podobnie jak innych węży, składa się z kilku części. Kręgosłup. Jest on zbudowany z wielu małych kości zwanych kręgami. Liczba kręgów u żmii może się różnić w zależności od gatunku, ale zazwyczaj wynosi od 200 do 400. Żebra. Żebra są przymocowane do kręgów i biegną wzdłuż boków ciała węża. Ich liczba również może się różnić w zależności od gatunku, ale zazwyczaj wynosi od 100 do 300. Czaszka. Czaszka żmii jest stosunkowo mała i lekka, ale zawiera wszystkie niezbędne kości, takie jak szczęka, żuchwa i oczodoły. Kości kończyn. Węże nie mają kończyn, ale niektóre gatunki, takie jak pytony i boa, zachowały szczątkowe kości kończyn w postaci pazurów. Kręgi żmii są połączone ze sobą w sposób umożliwiający im dużą elastyczność. Dzięki temu węże mogą poruszać się w sposób płynny i zwinny, a także przeciskać się przez wąskie szczeliny. Warto wiedzieć, że kości żmii są stosunkowo lekkie i cienkie, co pozwala im na szybkie poruszanie się i pływanie. Mimo że żmije mają kości, ich szkielet jest znacznie prostszy niż szkielet ssaków czy ptaków. Jest to związane z ich specyficznym trybem życia i sposobem poruszania się. Mam nadzieję, że ten krótki przegląd pomógł Ci lepiej zrozumieć budowę szkieletu żmii. Węże to fascynujące stworzenia, które od dawna intrygują ludzi. Jednym z pytań, które często się pojawia, jest to, czy węże mają kości. Odpowiedź brzmi: tak, węże mają kości.
Ciało węża składa się z setek małych kości zwanych kręgami. Kręgi te są połączone ze sobą elastycznymi więzadłami, co pozwala wężom na poruszanie się w sposób płynny i zwinny. Liczba kręgów u węży różni się w zależności od gatunku, ale może wynosić nawet ponad 400. Węże nie mają kończyn, co jest jedną z ich najbardziej charakterystycznych cech. Brak kończyn nie oznacza jednak, że węże są bezbronne. Węże wykorzystują swoje ciała do poruszania się, polowania i obrony. Żebra węży są długie i cienkie, a ich liczba również różni się w zależności od gatunku. Żebra pomagają wężom oddychać i poruszać się. Czaszka węża jest złożona i zawiera wiele kości, w tym szczękę, żuchwę i kości czaszki. Szczęka węża jest połączona z czaszką za pomocą elastycznych więzadeł, co pozwala wężom na połykanie dużych ofiar. Węże to niesamowite stworzenia, które są doskonale przystosowane do swojego środowiska. Ich kości odgrywają kluczową rolę w ich zdolności do poruszania się, polowania i przetrwania.